Cześć, bardzo lubisz lody, a nie chcesz się łapać tych sklepowych, bo mają za dużo cukru, albo wolałbyś zrobić swoje, takie wysokoproteinowe, to dzisiaj przetestuję z Tobą maszyna Ninja i zrobimy sorbet z ananasa. Zawartość puszki z ananasem bez cukru przelewamy do pojemnika, zamykamy go, odstawiamy go do zamrażalki na 24 godziny. Po tym czasie zamrożony ananas wsadzamy do maszyny, który robi nie ino sorbety, ale lody z dodatkami, tak jak te McFlurry z wielkiej sieciówki, albo shake'i, albo slush ice. Cała produkcja naszego sorbetu trwała dosłownie 5 minut. Zobaczymy teraz, jak masa wygląda w środku. I tu troszkę jest za dużo grudek, ale jest tu taka opcja, że idzie ten lód jeszcze raz przemieszać. Także wsadzamy nasz pojemnik jeszcze raz do środka, załączymy mieszanie. Voila i gotowe. Zobaczcie teraz, tu nie ma ani grama śmietany, tu jest sam ananas z wodą z puszki. Zobaczcie, idzie się zakochać. Aha, jeszcze jedno. Jakby chcieliście kupić taką maszynę, to ułatwia wam szukanie i w opis filmu wkleja wam linka, a z kodem ZARPANZUR10 dostaniecie 10% zniżki. ZarPanZur poleco.